To, co widzicie ogólnie teraz na ekranie, odróżnia Wolfensteina od spierdolin, które zrobiła Bethesda w ciągu ostatnich 8 lat, 7-8 lat. Kurwa, aż mam gęsią skórkę, jak to oglądam. Ja pierdolę, w chuj.
Heinrich, your reign of terror must end.
You fool! You know as well as I that I cannot be destroyed.
A prison. May the fates hold off the coming of the storm.
Kurwa, ta muzyczka jest po prostu mega wyjebana.
Return to Castle Wolfenstein immediately. Notify Herr Himmler.
Naprawdę, kurwa, czy tak wiele trzeba, żeby zrobić dobrą grę? Żeby zrobić, kurwa, don't hurt me. Don't hurt me, I have a pussy. I am so trendy today.
Czy tak trudno jest zrobić kurwa dobrego Wolfensteina? Czy trzeba kurwa przedstawić i zrobić z Blazkowicza zjebanego umysłowo chorego kurwa desperata z depresją, któremu zdarzyło się zapłodnić jakąś lekarkę i urodziły im się bachory? Czy tak trudno jest zrobić dobrą grę? Wiecie, co mnie najbardziej rozpierdala w tej grze? Że ona działa. 20 lat, dokładnie mija teraz 20 lat od wydania Return to Castle Wolfensteina. 20 dokładnie lat. Widzicie jakość tej flagi? Widzicie tą grafikę? 20 lat. Rozumiecie, to jest kurwa mistrzostwo. Nawet w sumie 20 lat temu nie zdawałem sobie sprawy z tego, że za 20 lat będę siedział, grał w takiego Wolfa i dalej przypiekał tego kolesia z bananem na ustach. Czy tak ciężko jest kurwa zrobić dobrą grę? Po cichutku, szybciutko załatwieni. Jestem z siebie dumny. <clears throat> Moi drodzy, naprawdę 20 lat temu, 19 listopada, bodajże, czy 20. Chociaż mi się jakoś pamiętam, że to było chyba 18 listopada, ale tak czy owak, jeden z tych dni, pojawił się Return to Castle Wolfenstein. Ej! Udało ci się. Udało ci się. Kmiotku. Zag 1. Naprawdę, popatrzcie na to. Chodź, Monika, zobacz. Gdzie gra 20 lat temu wydana. Wstydź, wstydź się Bethesda. <laughs> Wstydź się Bethesda. A weźcie te flagi z The New Colossusa. Sztywne, kurwa, stojące w miejscu. Porównaj w ogóle to wygląd tego z tą, co wyglądało jak plandeki, kurwa. Te przynajmniej można zniszczyć, a tamte nie. No popatrzcie, jak to jest fajnie stonowane.
No ja wiem, no dlatego zawsze powtarzam,
No jak te kamienie wyglądają. Widzicie, jak to wygląda?
ktoś, kto nie miał pojęcia, jak twórca chciał zrobić grę, to nie powinien jej robić. Ktoś inny porządny twórca.
No dokładnie.
Ewentualnie ktoś, kto jest bardzo bliski tym samym pomysłu.
Kolo. No właśnie. Oddaj karabin. Oddaj karabin. Ależ ta gra była cudowna.
Bethesda to akurat nie jest firma, która ma
Bethesda to jest sretesda, spierdolidesda.
była firmą, która leży na sentymentach i doi kasę od najdłużej.
Chujezda. No nie, no bo to jest prawda, ja ci powiem, ja przyznaję się sam bez bicia, ja po prostu czekając na każdego tego ich pseudo kurwa Wolfensteina, to był wynik po prostu jarania się, to jest po prostu działania, nostalgia, sentyment, tak samo z Doomem, czekanie na Dooma, o znowu będzie Doom na Marsie, o ale zajebiście.
A ja się nie chciałam nic mówić, bo.
To było po prostu siedzenie i czekanie. Ja nie twierdzę, że te gry były złe, same gry w sobie, tylko że nie można wykorzystywać tytułu, z którym dana gra kurwa nie ma nic wspólnego, tak? Bo na dobrą sprawę, jeżeli popatrzycie na przykład na tryb zombie do nowego Call of Duty czy nowego Call of Duty, też tego kurwa mogli nazwać Wolfenstein, tak? A nazwijmy se grę Wolfenstein, bo się strzela do kurwa szwabów. No ja pierdolę, no. Nazwij se grę Wolfenstein, bo się strzela do szwabów, no. Chociaż Vanguardzik, powiem wam, że jest... Kurwa, strzela do mnie. Vanguard jest całkiem zajebisty. Jak na razie w niego gram, tak, doszedłem do tej kampanii Pani Skowronek. Zacznę dzisiaj kampanię Pani Skowronek, już za chwilę. Skończę ten odcinek i powiem wam, że po prostu, no, bardzo fajnie mi się w to gra. A kampania japońska też całkiem zajebista. A idź stąd. Idź stąd, Mendo. To było dobre. Wyłączacie alarm i rozwalacie ten przycisk, żeby nikt go już później nie mógł znowu włączyć. Zajebisty patent. O, tak, tak, strzelaj. Yeah! A tego już załatwiłem na górze, tak? Zajebisty patent, moi drodzy. 20 lat temu. 20 lat temu, rozumiecie, o czym kurwa mówię, no. Naprawdę. Oczywiście ktoś mi może powiedzieć, dobra, vvitchaven, no może i pomysł, kurwa, z przenoszeniem Blazkowicza w przyszłość i robienia jego rodziny, przedstawiania jego rodziny, murzynów i innych chuj może nie jest zły, no ale przecież był Old Blood, który był fajny, bo Old Blood był kurwa kopią Return to Castle Wolfensteina, zacznijmy od tego. To była perfidna, chamska kopia Return to Castle Wolfensteina, dlatego jest najlepszy z tych wszystkich czterech gier, które spierdoliniasta Bethesda wydała. Nie zrobiła nawet, tylko wydała.
I z tego względu no najbardziej poziom trzymał Old Blood, ale to i tak nie zmienia faktu, że oni niestety poszli w bardzo złym kierunku. W The New Orderze ja osobiście uważam, że tak jak powiedziałem, to powinno być, było od początku powinno było być nazwane zupełnie inaczej, nowy bohater, nowa fabuła i tak dalej. I to by było zajebiste. Ja nie powiedziałbym marnego słowa o tych grach. Bo jak to jest nowa gra, no to dlaczego mam powiedzieć coś złego, tak? Nowa marka. Każdy se może zrobić na nowo, co tylko chce, ale nie żeby wykorzystywać, kurwa, dane marki i se nimi wycierać dupę, bo ja se chcę, ja se zrobię po swojemu, kurwa. No to a nie możecie zrobić czegoś nowego, kurwa? Boicie się? Tak bardzo się bali, że nie odniosą sukcesu? Że musieli wykorzystać temat, żeby sprzedać, kurwa, żeby trochę dudków zarobić? Naprawdę? Aż tak mało w siebie wierzą? Yes! Może lepiej zapiszę. A jak mnie zabiją, to będę musiał zacząć od nowa. Oh yeah. Kurwa, tutaj Hitlerek, rozumiecie, flagi, wszystko jest, kurwa, no to jest Wolf. O, zbroja. Pamiętam, jak no pierwszy raz, jak do niej strzelałem sobie z bliska i na mnie spadła i mnie zabiła, ja pierdolę, ale miałem zdziwko. Myślałem, co? Zbroja zabiła Blazkowicza. Oczywiście no, zespół z Machine Games trzeba pochwalić za to, że wykorzystali przynajmniej w The New Orderze bardzo dobrze i The Old Bloodzie wykorzystali silnik ID Tech 5. Zrobili zajebistą mordę Blazkowicza. Mówię tu tylko o The Old Bloodzie i The New Orderze, gdzie naprawdę postarali się. Ale no niestety cały ogólnie projekt był skazany na porażkę. Tak samo jak skazany na porażkę był projekt w ogóle przenoszenia Wolfensteina jakoś super w przyszłość. Ja pamiętam, że to jeszcze było po Wolfie 2009, były dyskusje prowadzone na temat tego, czy nie zrobić Wolfa w klimatach tak jakby Quake'a, nie? Tylko że ze swastykami w przyszłości. Ja nie twierdzę, że to byłby zły pomysł, bo jakoś w Mortyrze, z mojej przynajmniej perspektywy, ta Trzecia Rzesza w przyszłości się całkiem nieźle przyjęła. To nie byłoby złe, tylko że to trzeba było zrobić z głową, ale niestety no, nikt nie poszedł tą ścieżką i stworzono, co stworzono, no wiadomo, zrobiono kurwa Blazkowicza z depresją, który broni ciemnoskórych przed złymi białymi nazistami, rasistami, kurwa, no i tyle w kwestii, tyle w kwestii
Doubled the guard insight again.
Bethesdowych wypocin.
I know. According to Otto, he and Frau von Bülow have
Tak, tyle w kwestii Bethesdowych wypocin. Dobra, ludzie, tak tylko chciałem na chwilę zrobić taki materiał, odcineczek. I wracam do Vanguarda.
That said, well, I see polish my weapon.
Natomiast bardzo wam polecam, możecie sobie zakupić. Ja gram akurat wersję gogową tego Return to Castle Wolfensteina. A, było złoto, było. Gram wersję gogową i całkiem dobrze działa, tylko że musicie sobie ściągnąć też patcha na widescreen. Dobrze sobie ściągnąć i wtedy będziecie mieli wyższe rozdziałki. A więc bywajcie.